Nagrywa się.
No mam. Jo, chyba idzie, bo jest czerwona kropeczka i
Ach, tego to po, powoli przesuwam.
wypuszczamy
Tit.
karpia pana Andrzeja.
No.
dwanaście kilo czterysta trzydzieści. O, jak ładnie puka. Żyje. Nie jest żaden plastikowy. Żeby ktoś nie mówił. Tak, to jest dowód dla karpiarzy,
Do góry.
że żyje. Jest w dobrej kondycji. Buzi. Prosimy, tak. Z języczkiem już nie trzeba, ale całusek.
Ciekawe. Patrzę, gdzie miał hak, wiesz, wbity, ale chyba tu w dole na warga, lekko
Aha.
z lewej strony jego.
Aha. Ma ładną paszczę. W ogóle taki ładny jest.
Może do góry może się podnieść, to tak do wody trochę. Ja wezmę. Jednak alarm się włączył. Nie wiem, co jest, co jest grane.
No. To tak one mają teraz. Zaraz dojdzie do siebie. A to był mat? To był stary? Kalinowski?
E, Heniu.
Hej. No, te głosy tak podobne mają. Poszedł. Już teraz doszedł do siebie. No, to ładnie. Gratuluję.